No i wisienka na torcie, Warren A I, która najbardziej mnie zaskoczyła, y, czyli sztuczna inteligencja, która no, pomaga w wyszukiwaniu danych o spółkach i tu również traktujemy to raczej jako pomoc w analizie, a nie żadną wyrocznię. No i w kwestii pomocy sprawdza się świetnie. Y, Ja cały czas korzystałem z Gemini, no ale tam zdarzają się jednak błędy, bo czerpie on ze wszystkich źródeł w internecie. Natomiast Warren A I korzysta z danych zaimportowanych głównie przez Investing, które są oczywiście sprawdzane i to daje nam takie, myślę, dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewności, że otrzymacie odpowiedź zgodną z prawdą, a to jest ogromna przewaga nad innymi modelami, y, A I właśnie. Y, Możecie go użyć na przykład do pytania: podsumuj ostatnie wyniki Nvidii, sprawdź guidance na następny kwartał i pokaż wykres dynamiki wzrostu przychodów i zysków. No i co ciekawe, Warren w chwilę wypluje nam szczegółową odpowiedź. Gdybym <laughs> zaczynał z inwestowaniem, to zapłaciłbym za takie narzędzie, yy, myślę, że od razu, żeby szybciej się uczyć. No ma też dostęp do aktualnych danych, więc wyniki możecie analizować w sekundę i to jest naprawdę fajne. Z tego Warren A I fajnie mi się korzysta. No i jest to taka opcja, która serio wszystko nam ułatwia.